Skamieniałości to cząstki organizmów, a także ślady ich aktywności życiowej zachowane w skałach. Powstają w wyniku procesu fosylizacji. Najczęściej fosylizacji ulegają tylko części szkieletowe. Najrzadszym typem skamieniałości są skamieniałości kompletne, do których zalicza się również organizmy z zachowanymi tkankami miękkimi. W tym filmie przedstawię konkretne przykłady dinozaurów, których odkrycie stało się spektakularne i ukazało nam prawdziwe mumie dinozaurów. W 2000 roku dokonano jednego z najbardziej wyjątkowych odkryć paleontologicznych. W Montanie natrafiono na zmumifikowanego młodego hadrozaura. Brachylofozaur, bo o nim mowa, żył w późnej kredzie od około 81 do 77 milionów lat temu. Skamieniałości tego dinozaura znaleziono w Montanie oraz Albercie w Kanadzie. W jednym przypadku odkryto prawie kompletne szczątki, zachowała się skóra, mięśnie, a nawet ostatni posiłek zwierzęcia. Około 80% skóry i mięśni zachowało się w stanie niemal nienaruszonym, podobnie jak na wpół strawione fragmenty 40 różnych gatunków roślin, które znajdowały się w żołądku. Młody hadrozaur zapewne uległ naturalnej mumifikacji. Badania innych szczątków tego dinozaura dowiodły, że był niezwykle podatny na nowotwory. Wśród hadrozaurów problem zdrowotny w postaci nowotworów był powszechny. Świadczą o tym liczne znaleziska innego przedstawiciela tej rodziny, Edmontozaura. Niektóre jego skamieniałości również zawierają odciski skóry, która była pokryta łuskami i miała guzki wzdłuż szyi, na grzbiecie i wzdłuż ogona. Również wśród edmontozaurów zachowały się treści żołądków. Wiemy, że żywiły się szpilkami, nasionami i gałązkami roślin iglastych. Jeden z okazów został wystawiony w Muzeum Nauki i Przyrody w Denver, u którego możemy zaobserwować ślady zębów na końcu ogona. W 2011 roku dokonano kolejnego imponującego odkrycia. Miało ono miejsce w Albercie podczas prac w kopalni piasków roponośnych. Przypadek sprawił, że poznaliśmy nowy gatunek dinozaura z rodziny nodozaurów. Mowa o Borealopelcie. Początkowo znalezisko nie wyróżniało się niczym wyjątkowym. Podczas wyciągania głównej skały zawierającej skamieniałość doszło do pęknięcia spowodowanego ciężarem, odkrywając wnętrze. Mumifikacja Borealopelty wyróżnia się na tle innych tego typu odkryć zachowaniem trójwymiarowego obrazu zwierzęcia.
Chodzi o to, że podczas fosylizacji skamieniałości są zwykle spłaszczone i ściśnięte. Powodem jest wcześniejsze wysuszenie. W przypadku borealopelty zachowały się tkanki miękkie, a także zawartość żołądka. Dzięki skamieniałym roślinom można było określić czas śmierci zwierzęcia. Oszacowano, że było to kredowe lato. Powodem śmierci było utonięcie, a skamielina zachowała swój wygląd dzięki szybkiemu opadaniu ciała na dno plecami w dół, co spowodowało niemal natychmiastowe zakopanie przy minimalnym zniekształceniu. W rezultacie mamy okaz, który zachował się prawie tak, jak wyglądał za życia. U borealopelty zachowały się również rzędy płyt zbroi lub osteodermy, które pokrywały górę i boki jego szerokiego ciała. Z ramion wystawała para długich kolców kształtem zbliżonych do rogów byka. Badanie pigmentów obecnych w szczątkach skóry i łusek sugeruje, że za życia dinozaur mógł mieć czerwono-brązowy kolor z przeciwcieniowym wzorem, który był używany do kamuflażu. Mumie dinozaurów są prawdziwym cudem czasu. Dzięki nim poznaliśmy fakty z ich codziennego życia, a nawet poznaliśmy przyczyny śmierci konkretnego zwierzęcia. Co jeszcze kryje się w skałach? Być może w przyszłości znów ktoś natknie się na mumię dinozaura.